Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Rocyf, dokładnie tak jak widzicie dzisiaj mamy puszkę z Empoleonem V. Dokładnie tak, chciałem kupić Empoleona, no i kupiłem, nie? W końcu. Kupiłem puszkę z Empoleonem, tak samo jak widzicie mam też te koszulki na karty, wiadomo, 100 sztuk, już nie, bo otwierałem już jedną puszkę, nie z Empoleonem, ale z Inteleonem. Nie będzie tego na kanale. I mam oczywiście, wiadomo, nożyk do otwarcia puszeczki, nie? To sobie zategujemy. Więc przejdźmy już może do otwarcia. Sorry, jeżeli po prostu w tym filmiku będzie coś za głośno, albo coś, albo jakość będzie taka se, ale no mam remont, długo nie było ogólnie żadnych filmików, przepraszam, ale mam remont w domu i nie mogę nic innego nagrać, więc kupiłem puszkę specjalnie dla was. I otworzymy sobie, zobaczymy, czy coś nam wypadnie, mam nadzieję, że tak. Trzymajcie kciuki, no i przejdźmy do unboxingu oczywiście. Mam remont, więc może niedługo być jakiś, jakby to powiedzieć, jakiś filmik z kamerką. Zobaczymy oczywiście. Sorry, że tak zasłaniam. Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieć fajnie. Że nic nie jest kiepszcze. Ok. Więc może przejdźmy do unboxingu. Oczywiście nożyk już może odstawmy. Dobra. I otwórzmy naszą puszeczkę. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy od razu, to inne zapakowanie niż w ogóle na filmikach, bo na filmikach było z takimi... Też był kartonik, ale był z takimi wyrzeźbieniami, jak widzimy. Wezmę to. Kurczę, patrzę zamiast na ten, to na ten. Mamy bez takich wyrzeźbień zwykłe kartonowe pudełeczko. Znaczy taka dmuszka, nie wiem jak to nazwać. Z Empoleonem, więc jego od razu może wyciągnę, jakby to zrobić, żeby... O, jest to. Nie uszkodzić może karty. Oczywiście jest tu kodzik, którego wam nie pokażę, bo oczywiście ja gram w karty. Więc weźmiemy sobie oczywiście od razu koszuleczkę. Ubierzemy w niego Empoleona, w tą koszuleczkę. Przepraszam, że jeżeli słyszycie jakieś karetki, ale aktualnie no jeżdżą karetki, więc ja to... Kurczę. A zamiast ja patrzeć na to, co ja robię, to ja patrzę na, kurczę, na telefon, nie? Żeby nic się nie stało. Dobra.
I wsadzamy. Przepraszam, jeżeli będzie jakoś tak dziwnie, ale tak mamy. Wyprostowane wszystko ładnie. Patrzę jeszcze, czy wszystko na pewno tak ładnie. Dobra, więc kartę już mam jedną gwarantowaną. Potem pokażę Wam wszystkie karty. Więc to odłożymy na bok może. O, może zrobimy tak. Wezmę, zrobię to tak. Zrobimy tak. I zobaczymy, czy w ogóle coś się trafi, to idzie na bok. Zrobimy tak. Koszuleczki też idą na bok. Teraz tak, bierzemy puszkę. Na pierwszy plan oczywiście tu mamy już Empoleonika. I co tu mamy? Wyciągamy wszyściutko. To wszystko jest, jak widać. Przepraszam w ogóle, że pewnie nie było widać, jak wsadzam do koszulki, ale no po prostu nie chciałem ich zniszczyć. Dobra, to idzie na bok. Won. Tu mamy puszeczkę na, nie wiem, na karty. Dajmy na to. No, fajniutka jest. Więc ona też pójdzie na bok. Zróbmy może tak. Zamknijmy ją i tu będziemy kłaść karty. Póki co mamy Empoleona. I jakie mamy boosterki? Oczywiście mamy Battle Styles razy 2. Mamy Sword, czyli tak. Sword, sorka, <laughs> że się tak mylę. W ogóle sorry, jeżeli będzie się trzęść, ale mam to na statywie, więc Sword and Shield Battle Styles, dokładnie, razy 2. Mamy Sword and Shield Darkness Ablaze, a także mamy jedno zwykłe Sword and Shield. Szkoda, że nie dodali na przykład Sun and Moon starszych, albo Steam Siege, bo Steam Siege na przykład są w innych puszkach, takich jak no, tamten właśnie, co właśnie w ogóle, sorry, że się nie mogę wysłowić, ale tak w ogóle tą puszkę kupiłem w Empiku. Jeżeli ktoś nie wie i nie wie, że można, nie wie, że teraz weszły, to tak, weszły po prostu do Empików puszki. Można kupić, oczywiście polecam kupić z Empik Premium, bo tą puszkę kupiłem dzięki koleżance, bo koleżanka ma Empik Premium. Dziękuję Ci oczywiście, dziękuję Ci koleżanko, będzie wiedziała, o którą chodzi, że po prostu ta puszka kosztowała 105 w Empiku, a kupiłem tą puszkę dzięki niej za około 90 zł, czy tam 89 z groszami, w każdym razie. Tu mamy ten, więc zamiast 105 zł zapłaciłem 80 tam, czy tam 89 czy 90, więc zaczynamy unboxing może boosterków. Wiem, będzie bez montażu, kurczę, i tak średnio, ale mam nadzieję, że jednak wszystko będzie gicio. To od czego byśmy zaczęli? Może tak jak było, czyli Sword and Shield na końcu, czyli zaczniemy od Battle Styles. Dobrze, więc zróbmy tak. Spróbujmy to jakoś ładnie otworzyć, dobrze. Sorry w ogóle, że nie ma 60 fps, ale mój telefon nagrywa w 4K tylko w takiej rozdzielczości, więc bardzo przepraszam. Akurat zmienia się oświetlenie.
Mogłem to zostawić od góry i bym miał ładny boosterek, no ale trudno, już nie zapomniałem się. Dobra. Oczywiście kodzik idzie na boczek, żeby nie było. A my zrobimy pyk. I tu było Sword and Shield, tak? Czekaj, czekaj, czekaj. To było Sword and Shield Battle Styles, więc robimy tak. Raz, dwa, trzy i cztery. Jeżeli będzie... Czekaj, na pewno? Raz, dwa, trzy i cztery. Boże, bym przełożył za dużo. Nie widzi się, tylko widzi, patrzy się na aparat, znaczy na telefon, to już się ma, nie? Dobra, więc oczywiście mamy energię metalową, jeżeli dobrze pamiętam. Przepraszam, że będę się jąkać, ale... Camping Gear. Mam nadzieję, że coś widzicie. Przepraszam za tą jakość i za ostrość, ale mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie. Seadra. O, tu będzie ładniej. Scroll of Swirles, Rapid Strike. Boże, jak ja mam to zrobić, żeby to było jakoś ładnie. Baltoy, Gligar. Oj, coś tam widzę, że coś się świeci. Kurde, Salandit. Przygotujcie się. Bronzor. Cacnea. Funkling Rapid Strike. Reverse Holo i... A, kurde, ale mam szczęście! Dwa razy Empoleon. To poczekajcie. Koszulki od razu, koszulki w ruch, koszulki w ruch. Koszulki w ruch. Idą. Dobrze, że je kupiłem. Oczywiście. I idziemy w koszulki. Więc tak. Bierzemy Empoleon. Jaki ze mnie idiota, <laughs> sorry ludzie, ale ogólnie zobaczyłem, że przed chwilą mi przestało nagrywać. Nie wiem czemu, ale robiliśmy Empoleona drugiego. Tamten był promo, wydropiliśmy drugiego. Czekajcie, próbuję ostrość. I oczywiście Reverse Holo Falinks, sorry, jeżeli źle przeczytałem. Nie zobaczyłem tamtego jeszcze nagrania, więc jakby... Kurczę, jak to zrobić, żeby tego nie uszkodzić? Dobra. Sorry, że jakby coś było nie tak, ale pierwszy raz nagrywam karty Pokémon, więc jakby... Dobra. To idzie... Oj, sorry. Nie wiem, czy kiedy się przestało nagrywać. Mam nadzieję, że niedużo. Będę musiał to zmontować w telefonie w takim razie, bo aktualnie nie mam dostępu po prostu do po prostu, no jakby do komputera, więc muszę sobie jakoś radzić. Więc idziemy z kolejnym boosterkiem. Mam nadzieję, że nie wyłączy mi się to podczas oczywiście otwierania. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Kurde, no co?
Może tak to otworzymy inaczej. Będzie ładniej. Sorry, że tak wyszło, ale kurde, akurat jak trafiliśmy tamtego. No dobra, już rozerwę jak tak. Dobra. Żeby nie widzieć kodziku, to zrobimy tak. To wyrzucamy na bok. Oczywiście kodzik idzie na bok. Nie widziałem. I teraz tak. Przewracam. Oczywiście. Raz, dwa, trzy i cztery. Trzymajcie kciuki, żeby coś się trafiło oczywiście. Dobra, mamy wodną energię. Fajnie akurat trafiło nam się. W ogóle. Dobra. Czyli tak. Zrobię tak może bliżej to. Sorry, ale muszę to po prostu wyostrzać, nie? Wodna energia. Grumping, ma Dazzle Dance i Power Gem. Mam nadzieję, że w ogóle wszystko się uda zmontować. Energy Recycle mamy. Gruder. Ładny. Jak widać. Salandit. Bronzor. Cacnea znowu. Wiem, że widzicie <laughs> chyba Spoink. Rolycoly. Cacnea znowu. No i oczywiście Victreebel, ostatnia karta, szkoda. Oczywiście Victreebel idzie do koszulki. Mam tu tak trochę porozwalane wszystko, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Nie wiem, jak ja to zmontuję naprawdę. Nie mam pojęcia. Ale mam nadzieję, że coś tu wymyślę. Kurczę, okay. Sorry, że tak mieliście zbliżenie na moje chyba paznokcie, sorka. Coś tam się pokombinuje, to pozbieram. Mam nadzieję, że szybko się nie utnie ten filmik. Nie wiem, dlaczego wtedy się uciął, nie wiem, czy coś kliknąłem, czy nie. Czy samo się ucina. Mam nadzieję, że jednak nie. Dobra, więc idziemy teraz do po prostu Darkness Ablaze. Mam nadzieję, że będzie wszystko gicie. Więc otworzymy to oczywiście. O, ale się porwał, o ludzie. No to dupa już po boosterku.
Dobra, żeby mnie widzieć. Ziup! Nie popatrzyłem na kodzik. Nie popatrzyłem na nic. Odwróciłem wzrok oczywiście, żeby nie było. Nie wiem, bo mam nadzieję, że wy też kodu nie widzieliście, najwyżej się zamarzę. Raz, dwa, trzy i cztery. Dajemy tak. Wiem, że to nieumiejętnie tak robię, Boże, aż mi oczy bolą, mnie oczy bolą, ale no sorry, próbuję jakoś to zrobić ładnie, żeby nie było, nie? Dobra, teraz tak. Energia walcząca. Fletchinder ze Searing Flame. Zweilous. Pupitar. Boże, to dziwnie brzmi. Z Larvitara w sumie. Electrike. Pansage. Skarmory. Starly. Torchic. Naszym reversem jest Ariados, a naszą kartą rzadką jest Holo Pincurchin, dobra. Oczywiście holo idzie do koszulki, jak to jest wiadome. Czekajcie, odłożę, żeby nie było. Nie wiem, co mi wtedy zatrzymało, mam aktualnie 5 minut na tej próbie. Dobra, wysunąłem dwie od razu. Ech, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, i wsadzamy. Dobra, holo. I mamy oczywiście reverse holo. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Mam nadzieję, że nie powiedziałem, że to jest holo czy ten, ale to jest w każdym razie reverse holo Aranhidos. Potem podliczymy, jakie karty mamy. Te idą oczywiście na bok. Wiem, że chyba tak się nie powinno robić, jak przed chwilą stuknąłem. No i ostatni boosterek Sword and Shield. W ogóle jeżeli chcecie, żebym robił coś w stylu, żebym jeszcze rozdawał te kodziki czy coś, to piszcie mi w komentarzach, ja pewnie mógłbym porozdawać te kodziki na następnym odcinku openingu kart Pokémon czy coś. Jeśli wam się taki format spodoba, to myślę, że z wielką chęcią mógłbym zrobić coś w takim stylu. Teraz tylko jak to jest włożone. To zrobimy takie rzeczy.
Tak, dobra. Jakoś to odkładamy na bok. Kodzik usunę. Dobra. I teraz tak. Tu Sword and Shield, więc chyba też 4. Raz, dwa, trzy i 4. Do przodu. Tak, wiem. Nieumiejętnie to robię. Wszyscy fani Pokemonów nie muszą mi tego mówić. Wiem, wiem, że to robię źle. Po prostu się stresuję, bo to jest dla mnie takie... Przeżywam to, nie? Więc no. Wodna energia. Kingler. Crush Hammer. O, może teraz będzie ładniej robię. Ferrothorn. Przepraszam, że wcześniej robiłem inaczej, ale... Cufant. Krabby. Włączyło mi się nagrywanie, przepraszam. Więc idziemy dalej. Yamper. Silicobra. Gossifleur. Ło, naszym rewersem jest galariański Rapidash. A naszą rzadką kartą jest... Ło! Co jest? Co jest? Co jest, kurna mać? Sableye V! Czy to jest Rainbow Rare? Nie jestem pewien, aż tak się nie znam, ale... O kurde! Ja walę! Co jest? Najlepszy opening! Wcześniej otwierałem tamtą kartę, kurde, to takie karty mi się nie trafiały, a teraz co? Ja walę! Kurde, tego bym się nie spodziewał. Myślałem, że trafimy może, jak już trafiłem Empoleona, się cieszyłem, ale mówię, że może trafimy jedną kartę, a Rapidasha w ogóle lubię i Ponitę galeriańską podobają mi się bardzo. I ja mówiłem, kurde, na pewno już więcej nic nie trafię, nie? Bo już był dobre, no to raz mi wystarczy, nie? A tu kurna tyle kart, ja walę! Co jest? Wcześniej dropnąłem, nawet jednej nie dropnąłem, chyba tam tylko Prisma jednego. Ja walę. Oczywiście tutaj wszystkie karty. Ja pierdu. Okej, to na bok. I teraz podsumujmy, <laughs> jakie karty dropnęliśmy. Oczywiście. Nasze rewersy to do rewersów. Czyli rewersem naszym był na pewno galariański Rapidash z atakiem Psychic. Oczywiście nasz V, jeden z lepszych chyba. Nie wiem. W ogóle piszcie mi, ile mogą kosztować, bo sam tego nie wiem. Sableye V.
Piękny. Todowi. Naszym reversem jest Ariados. Holo mamy Pincurchina. Ojej, ojej, ojej. Tutaj się nic nie stało. Cacnea reverse. Reversem Falinks. Oczywiście trafiliśmy jeszcze drugiego Empoleona. Widzicie, różnią się, nie? Ten ma bardziej takie, no, ta promka. I oni mają takie same ataki w ogóle, ale to jest promka. A to jest karta rzadka, widać po gwiazdce, nie? Tu nie ma. Ale to jest po prostu promka. Więc tak to by wyglądało. Kurczę, dziękuję wam za ten opening. Kurde, nie spodziewałem się i to jeszcze nagrałem, nie? Więc w ogóle bardzo fajnie. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Nie wiem, kiedy się ukaże. Mam nadzieję, że niedługo. Mam nadzieję, że go jak najszybciej zmontuję. Mam nadzieję, jeżeli w ogóle będzie gdzieś tu watermark czy coś, to przepraszam. Ale mam nadzieję, chcę go jak najszybciej zmontować po prostu. Dzięki wszystkim za oglądanie. Do kolejnego odcinka. No i cześć! Mam nadzieję, że będzie. Zostawiajcie łapki w górę i subiki. Dzięki, pa pa!